Co się stanie, jeżeli połączymy białe Air Force'y oraz Supreme? Stworzą się Nike Air Force Supreme. Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale. Tym razem na tapetę wchodzą Nike Air Force One z kolaboracją Supreme. Generalnie Nike Air Force jest jednym z najbardziej popularnych modeli Nike'ów. Może to być śmieszne albo nie, ale kultura amerykańska jest właśnie takie powiedzenie, że białe Air Force nosi tylko raz. No dla mnie to jest, ja bym nosił parę razy, natomiast no to jest taka, taka śmieszna jakby anegdota. Zanim zaczniemy recenzję butów, proszę Was bardzo o follow, komentarz oraz like na naszym kanale. N-Hype będą pojawiały się co środę fajne materiały na temat, temat sneakersów, ubrań, streetwearu i mody. Dawno nie robiłem sneaker review, ale mam nadzieję, że jakoś to fajnie pociągnę. Więc zaczynamy od tej parki, są to jeszcze raz Air Force Super, kolaboracją ze Supremem, to jest kolorystyka biała, wyszły jeszcze w paru kolorystykach takich jak czarna oraz brązowa. Osobiście biała jest chyba najbardziej ciekawa i najbardziej uniwersalna. Do zestawu dostajemy takie czerwone sznurówki z napisem Supreme. Jakościowo są bardzo podobne do tych normalnych, więc będą się trochę zaginać, natomiast, natomiast nie powinno być mega problemu. Jeżeli ktoś dba o buty, to powinny wytrzymać długo. Dodatkowo feature'ów jest to, że na wkładce buta jest napis Supreme. Dodatkowo buty mają lace lock z napisem Air Force i pod nim Supreme. Normalne Air Force mają sam lace lock Air Force, a pudełko jest trochę inne. Klasyczne pudełko od Air Force jest jakby szare, a tutaj mamy solidne czarne pudełko z logiem Supreme na boku. Jeśli zastanawiacie się, jaki rozmiar wziąć, polecam True to Size. Jak dla mnie, ja mam szeroką stopę i Air Force są w miarę true to size, ale słyszałem też wiele jakby uwag, że Air Force trzeba brać w pół rozmiaru większe, więc załóżmy, jeżeli nosisz rozmiar czterdzieści cztery, to zalecane by było wziąć czterdzieści trzy. Jeżeli załóżmy nosisz jedynki, to brałbym ten sam rozmiar w jedynkach i tyle. Nike z Supremem wydają tą parę już można powiedzieć dwa lata, albo trzy nawet lata. Jeżeli nie masz pewności, czy buty są legitne, albo gdzie kupić te buty, serdecznie zapraszam na moją stronę internetową n hype kropka com, gdzie możesz kupić te oraz inne buty od ręki. Wysyłamy codziennie nasze paczki, więc jeżeli zamówisz buty na przykład we wtorek, powinny dojść w środę. Mam jeszcze dla Was fajne porównanie Air Force'ów Nocta, które ró-, również są na mojej stronie internetowej, ale jakościowo są lekko lepsze. Teraz w ręku mam Air Force Nocta. No w nich widać jednak, że skóra jest taka bardziej miękka, można powiedzieć, jak gdzieś na kamerze, taka tumbler to się nazywa. Te buty są w podobnej cenie to, co Air Force'y właśnie Suprema. Daj znać w komentarzu, które wolicie, czy Nocta, czy Supreme. Dla mnie Nocta są może fajniejsze, ale wiem, że dużo osób będzie chciało Supreme, bo jednak kolaboracja fajna, no i klasyczny Air Force zawsze na topie. Jeszcze raz proszę Was o subskrypcję, like oraz komentarz. Widzimy się w kolejnych materiałach i też obserwujcie Instagrama i TikToka, bo tam są fajne materiały. Siemano.